Czy do montażu filmów potrzebujesz profesjonalnego interfejsu audio?
To się kameruje?
Opcja pierwsza. Filmy możesz składać z wykorzystaniem zintegrowanej karty dźwiękowej w Twoim komputerze. Twoje wypowiedzi czy ścieżkę lektora możesz nagrywać z wykorzystaniem mikrofonu podłączonego na U S B. Albo opcja druga. Jeżeli będziesz chciał skorzystać z profesjonalnych mikrofonów pojemnościowych, które wymagają na przykład przedwzmacniacza, będziesz potrzebował interfejs audio. Podobnie interfejs audio przyda się, jeżeli będziesz chciał mieć odsłuch na studyjnych monitorach. Zastosowanie zewnętrznego interfejsu audio to również kontrola nad poziomami wejściowymi mikrofonów, odsłuch na słuchawki dla realizatora dźwięku, a w wielu modelach również dla osoby, która nagrywa. Zewnętrzny interfejs audio nie jest Ci niezbędny, ale jeżeli planujesz robić przy filmach coś więcej niż układanie myszką klocków na timeline, polecam taki zakup. Zaobserwuj mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych porad, na co zwrócić uwagę, kompletując swoje stanowisko pracy z montażem filmów.